Szczecin, a w siódmej kolejce pierwsze punkty dzisiejszego. Craig Williams! Dominik Johnson! Tym razem trzy punkty dla gospodarzy grających Paweł Kikowski. Paweł Kikowski. szesnastu. Daniel Gosło. Craig Williams. Rzut obrony. Craig Williams i prowadzenie Dominika Johnsona. Dominik Johnson. Trzy punkty dla gości. Witali Daniel Gosło. Kevin Wysocki. Dominika Johnsona. Dla gości. Jakub Potoka. Dominik Johnson i Czas dla Wilków Morskich. Rick Williams! Czwarte przewinienie Marka Rosario. Jakub Popata! pięć do osiemdziesięciu pięciu, którą wygrana dziś w tym sezonie. Dziennikarzy i trenerów zapraszam na konferencję pomeczową.
Przede wszystkim gratulacje dla zespołu z Tarnobrzegu. Zagrał, zagrał końcówkę drugiej kwarty i drugą połowę zdecydowanie bardziej agresywnie, zdeterminowani. Trzy trójki pod rząd Johnsona, potem kolejne dwie. No, to, to, to jest postać, która zdecydowała dzisiaj o obliczu tego spotkania. Nam takiej postaci zabrakło, na tym właśnie basket polega, że można pewne układanki robić i poprawnie graliśmy do przerwy, chociaż już końcówkę drugiej kwarty to za łatwo, z trzynastu chyba punktów, jeśli dobrze pamiętam, czy piętnastu nawet, no więc, no, to, więc to piętnaście nawet, zeszło to na siedem punktów, za łatwo to oddajemy, bo gdyby to się skończyło, można gdybać dziesięć dwanaście, tak to powinno do przerwy. O wiele trudniej, o wiele szybciej musiałby zespół Tarnobrzega grać, a to można gdybać. My po prostu no, trzecią, czwartą kwartę w obronie zagraliśmy fatalnie, poprawiliśmy troszkę deskę, ale, ale na obwodzie i o tym wiedzieliśmy, że zespół Tarnobrzega właśnie w ten sposób gra. Pick and popy na obwodzie <laughs> i o tym, no, do tego by się przygotowali, a mimo wszystko e, te pozycje gracze. I na tym polegają umiejętności, bo często za, za, za różnych czasów wiedziało się o jednym czy drugim graczu, że umie grać w basket i, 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 i jeśli facet umiał, to i tak swoje zrobił. I tak to się dzisiaj odbyło niestety. My musimy tu patrzeć na swoje jakby, my nie możemy mówić o sobie, że każdy chce. I fajnie, że każdy chce. Ja cały czas podkreślałem, że zespół mój ma charakter, bo my na te siedem spotkań to właściwie w Asseco tylko chyba siedem czy dziewięć punktów przegraliśmy. Tak wszystkie mecze na styku można było przegrać, można było wygrać. Ale dzisiejsze spotkanie, powiem, że za, za trzecią, czwartą kwartę to, to momentami niestety było mi wstyd. Nie ukrywam, bo, bo, bo to spodziewałem się zupełnie innej reakcji, zdecydowanie większej determinacji, szczególnie w końcówce, bo wiadomo, że nie zawsze piłka musi wpadać do kosza. To wtedy jedyną bronią, bo to tak się mówi bardzo prosto, jest, jest bronić lepiej. No a my niestety dziewięćdziesiąt pięć punktów, tak? Straciliśmy. To wszystko mówię, że na wyjeździe mamy wygrać przy osiemdziesięciopięciopunktowej czy sześciopunktowej zdobyciu, tak? To naprawdę można wygrać. Tylko trzeba dużo lepiej bronić. Niby, niby tą defensywę ćwiczymy, poprawiamy. A jakby nie ma tego przeniesienia na, na parkiecie, no niestety. Przykro mi jest, bo, bo no, liczyłem na zwycięstwo w Tarnobrzegu, ale gratuluję zespołowi z Tarnobrzegu. Wygrał tą drugą połowę zdecydowanie.
Trafiał w odpowiednim momencie. Nam tego zabrakło. Dziękuję bardzo.
Powrót po, na Podkarpacie niestety mało udany, no też liczyłem na zwycięstwo, ale <clears throat> nie można, nie można oddawać inicjatywy prowadząc piętnaście punktów, no po, po dwóch kwartach się mecz nie kończy. Trzecia, czwarta kwarta, szczególnie trzecia, to znowu trzydzieści cztery punkty stracić w jednej kwarcie to <laughs> jest dużo za dużo, no i myślę, że <clears throat> selekcja rzutowa też trochę zawiodła, bo nastawiliśmy na te trójki, a one nie wpadały, prawda? Was Johnson no, w pewnym momencie rzucił cztery na cztery, się nie myląc pod rząd, no i myślę, że to był przełomowy moment, który podciął nam trochę skrzydła i niestety przegraliśmy. No.
No to na pewno, no co powiedzieć, no cieszymy się ze zwycięstwa. Dobrze, że to jest drugie. Czka nam cały czas, rozmawiamy ta, ten mecz z Dąbrową. Ale widać troszeczkę, że zespół zaczyna nabierać jakiegoś wiru, wiary. Na pewno ten mecz w Asseco podbudował morale zespołu psychicznie. To, co żeśmy sobie przed meczem powiedzieli, że jeżeli wyjdziemy z zębem i będziemy walczyć, to jesteśmy w stanie z każdym powalczyć. Nie mówię z górnej półki, ale z takimi zespołami dziś od czwartego, piątego miejsca. Bardzo się cieszę, że dzisiaj chłopcy pokazali charakter, bo w pierwszej połowie obrona była niezła, no ale niektórzy grali, jak to się mówi, każdy dla siebie, a po przerwie pokazaliśmy, że potrafią zrozumieć i zagrać dla zespołu. Wtedy zaczęły się pokazywać pozycje i, i, i mieli pozycje i Amerykanie wtedy, i Polacy. No i cieszę się ze zwycięstwa. No i tyle.
We played kinda bad in the first half, but the second half, we got it going. We started going in transition and making open shots.
Szukaliśmy dobrej transmisji między, między zawodnikami. Otwieraliśmy sobie dobrze pozycje rzutowe, ale to tylko w drugiej połowie. Pierwsza była dużo, dużo na, słabsza w naszym wykonaniu.
No ale dalej co tam jeszcze?
No.
O meczu jeszcze nie tam.
More about the game.
In the second half, we came out real strong and, and played tough. We rebounded the ball, and like I said, we got the ball out and we was running.
Mhm. Mocniej w obronie, w defensywie, silniej zagraliśmy w drugiej połowie, zbieraliśmy więcej piłek. To pozwoliło nam kontynuować dobrą, dobre akcje rzutowe i w konsekwencji wygrać ten mecz.